Kanał OnlyGames kropka p l, witamy Was w kolejnym materiale, w którym tym razem pokażemy Wam figurkę wypuszczoną przez Ubisoft. Mianowicie jest ona w temacie gry Ghost Recon Future Soldier. E, figurka została wypuszczona mm, jako, jako samodzielny produkt. Nie jest to jakiś, e, jakaś edycja kolekcjonerska, gdzie mamy grę, dodatki. Jest to po prostu sama figurka do kupienia. Mm, natomiast jak sami za chwilę się przekonacie, jest to naprawdę wysokiej jakości figurka, która pewnie zainteresuje, e, wszystkich fanów tego rodzaju edycji. I jak tutaj widzicie, sierżant John Kozak, znany zresztą z gry. Zatem rozpoczniemy już powoli odpakowanie pudełka. Zobaczycie, jak to wygląda w środku. Mamy już figurkę, ale z tego co widzę, jest jeszcze coś w środku pudełka. Ok, i jak już tutaj łatwo to wywnioskować, są to swego rodzaju celowniki, które możemy nałożyć na mm, karabin trzymany przez żołnierza. Później pokażę Wam jeszcze, jak będzie się to prezentowało po dołączeniu tych celowników. Natomiast jeszcze teraz zajmijmy się przez chwilę wyjęciem tego zestawu. Z tyłu jest związane, trzeba trochę to odwiązać. Natomiast jeszcze co do samej gry, jak pewnie sami doskonale wiecie, ukazała się w maju dwa tysiące dwunastego. Zbierała całkiem niezłe noty. Myślę, że jest to bardzo dobry tytuł, który warto polecić. Nie jakiś wybitny oczywiście, ale myślę, że warto zagrać. Natomiast tutaj już mamy figurkę i od razu widać, że jest to rzecz wyso-, wysokiej jakości. Tutaj możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. Natomiast ja za chwilę utnę materiał i przeniesiemy się już do, mm, jakby szczegółowego pokazania Wam w pozycji stojącej tej figurki, bo tak za dużo nie zobaczymy. Tutaj możecie zobaczyć już, jak figurka prezentuje się na półce. Tak to mniej więcej będzie wyglądało, jeśli będziecie chcieli sobie, mm, postawić, e, na jakimś blacie bądź półce. Obrócę ją może, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z każdej strony. Możecie mi wierzyć, że, e, jest to naprawdę bardzo szczegółowa figurka. Może się podobać, nie jest to coś odwalone na, e, na szybko. Swoją drogą figurka jest dość ciężka. Myślę, że, myślę, że tak można powiedzieć, że ma spokojnie z pół kilo. Tutaj jeszcze zobaczcie sobie z bliska nałożone celowniki z zestawu, które Wam pokazywałem wcześniej.
Tutaj możecie zobaczyć, każdy element jest wykonany bardzo szczegółowo. Nie można się do niczego przyczepić i tak naprawdę no myślę, że dla fanów tego typu rzeczy jest to coś wartego uwagi. Ostatnio mieliśmy do czynienia z dwiema bardzo fajnymi figurkami, mianowicie z Batmana oraz z Uncharted. Tutaj zwróćcie uwagę, jak nie wiem, czy to dokładnie widać na filmie, ale przybrudzono spodnie. Naprawdę takich drobnych detali jest bardzo dużo w tej figurce. Tutaj na dole możecie zobaczyć, że jest wygrawerowany napis, z jakiego tytułu ta figurka pochodzi. No i jeszcze raz polecam zwrócenie uwagi na drobne detale, chociażby te łuski, które leżą tutaj na dole. Wszystko naprawdę jest bardzo dopracowane. A sama figurka jeszcze, co nie, czego nie zdążyłem Wam powiedzieć, ma około dwadzieścia jeden centymetrów wysokości. No i tutaj te celowniki, one są zdejmowalne. I ten większy, i ten mniejszy niżej. Można je zdjąć, jeśli komuś się nie podobają, natomiast myślę, że prezentują się naprawdę fajnie. No i będziemy powoli już kończyć ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Figurka jest, myślę, że bardzo fajna. Wyceniona jest na około sto złotych w Polsce, natomiast w dniu premiery kosztowała około trzydzieści funtów za granicą, czyli około sto pięćdziesiąt złotych. Dla fanów myślę, że coś godnego polecenia, zatem dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.